Tylko do jednego będzie pasował ten klucz.
Przedłużka będę potrzebował.
Tak, a to tam wszystko jest w garażu. Chyba że już ktoś poskładał po mnie.
Ja poskładałem.
Aha, no to tam trzeba dać te dłuższe.
No wiesz, taki burdel tu zostawiłeś, no to...
No bo to miało być robione zaraz. To było ten klucz czy ten? Ten.
Ten.
Nie, czekaj, który to był wybrany? Ten.
No.
I ten, no. I 17. I tam tylko jedno 17 będzie pasować. Nagrywa się kamera? Miga?
Kamera mnie nagrywa, ale nie siebie, ale okej. Miga, miga.
Ale ja bym tylko wyskrobał te. Po co będziemy cały wał skrobać?
No ja tylko tu...
Gdzie trzeba włożyć? Później to i tak przejadę tym. I sprawdzimy.
No, ja też tak mniej więcej chcę skrobać.
Dobra, to już lepiej tutaj będziemy od razu montować. Czy ja poprzynoszę.
Ale tam masz cień.
A to chcesz cały jednak skrobać?
A chcesz na bieżąco to skrobać?
Tak, zakładać.
A.
Od razu.
Jeden chuj.
Że tutaj zrobisz miejsce śrubokrętem i już włożysz.
No.
Ty, jak to działa? A, dobra. Ale to chyba będzie lipa. Nie, jest. To już załapię i wtedy się ją rozciągnie.
Nie. Idealnie pasuje. To bez podkładek jest?
Z podkładką dolną tylko. Tak odkręcałem.
Dobra.
No i oni już wywiercili dziury. Więc nie wiem, co tam mierzyć śrubokrętem chcesz.
O, tu nawet nie ma co mierzyć śrubokrętem, bo nie możemy tego przesunąć.
No nie.
No nie. Tu na styk musi być.
Ale co?
No jak damy do przodu, no to śruba nam może nie wejść.
O kurde. A to wał skrzypi.
Mhm. Co dobra.
A dobra, tu były nakrętki, no. Już się pomyliłem, mówię. Trzymasz?
Trzymam, trzymam.
Czekaj, to jednak będę musiał bez rękawiczki, bo nie mam czucia.
Tu muszą być akurat z tej strony nakrętki.
No jak odmontowywałem, rozkręcałem, to tak było.
No to okej.
No i już złapałem i tak można zaraz przykręcić. <clears throat> Tak się prezentuje. Przykręcone, skrobaki. Zobaczymy, które trzeba docisnąć, bo odsunąć już się nie da. Widzę, że ten ma dużą szparę. Dobra. Idziemy. Dobra, dawaj. Na łąkę.
Dotykają ziemi? Chyba nie.
Nie, dobrze jest. Dawaj.
No sprawdzaj.
Jedź, jedź. Powinniśmy wziąć narzędzia ze sobą, bo byśmy od razu ten regulowali.
A jednak trzeba.
Tu jest za daleko. Ten na pewno jest za daleko. Tu dobrze skrobię. Ten możemy jeszcze ten.
Ten, a to już chyba nie ma co robić z tym, bo jak i tak ładnie skrobię.
Nie, to już patrz.
Tylko wał, co nie? Jest jakoś taki... Albo łożysko. Czyli co? Ten. Ten.
Albo skoczymy szybko po narzędzia i na bieżąco będziemy ten.
Można iść.
No patrz, nawet jak już ładnie czyściło.
No od razu.
Myśleliśmy, że będzie chujnia, a tu...
Dobra, to teraz trzeba <laughs> poprzerzucać wszystko na odkręcanie. Dobra, to jest odkręcanie.
No.
Ten trzeba.
Na razie na pewno ten. Ten też? No w sumie.
A znowu on wygląda, że... A nie, nie jest blisko. Dobra, ja trzymam, czekaj. No. Jo, dobra, chyba później młotkiem się stuknie. Dobra.
O, za luźno nawet.
I poka. Ale ty teraz stukasz w tą ziemię zasraną, wiesz? <laughs>
No, też racja.
Dobra, stuk, ja będę widział. Dawaj. Ale dobra. No dawaj.
Ja z tej strony widzę, że naprawdę jest dobrze, bo ten skrobak nie ma szurać o metal, co nie?
Nie.
On ma skrobać po prostu w ziemię.
Ten jest... Trzeba postukać młotkiem, bo nie ruszysz. Jeszcze? Dobra. To trzy, ta? Trzy cofamy.
Tam będzie trzeba... O, tu krawędzią rysuję. Nie wiem, czy się wytrzymam, czy nie. Tu nam krawędzią rysuję. Może hałasować.
Lepiej.
Tu gdzieś w tym momencie nam ten gwizd robi, ta blaszka. I
Tam jeszcze.
ten albo ten, który z tych ci pokazywałem, że lekko jeszcze do przodu. I tam któraś blaszka też.
Pewnie ten, bo ten jest za daleko.
Dobra.
No to te popuścimy, nie ma co rysować tego wału.
No. Tu też widzisz, o, rysuje nam się z tej strony.
No widzę właśnie.
Musimy cały uchwyt przesunąć w bok po prostu. Bo nam się, widzisz, jak nasunął.
No i w końcu się udało. Walczyliśmy z tymi skrobakami, zobaczymy. Teraz pierwsza próba w polu, bo wiem, że wał dociska i czy nie będzie rysować skrobaków. No to będzie słychać. Będzie słychać po prostu, jak będzie darło o metal. Przyjadę tutaj na próbę. Ciekawe, czy nawigacja się nie przesunęła, bo nawigacja lubi się przesuwać, jak już długo jej nie używam. Czy będzie pasować w te same miejsca. Powiem wam, że tyle czasu walczyliśmy z Przemkiem, z tymi skrobakami, że chyba 4, 6, na pewno 6 szlifowaliśmy. Bo były za długie i po prostu bywał tarje. A jednak jakiś ten metal jest mocny, to ten wał prędzej spiłuje jak ten kostki, tak można powiedzieć. Skrobaki. No dobra, tutaj jest. Ja se wyjdę na trawę, rozłożę. Próbujemy. Wziąłem narzędzia na wszelkie W, jak będzie mocno tarło. Napęd jest. Nawet talerze podnieśliśmy. Coś tam trze. Już zapalę sobie światła, bo nie będę widział. Czy to trze? A coś strzeliło? Łapy też już są na wykończeniu? Nie, ładnie się obraca. Kurde. To trze, co sprawdzaliśmy. Nie mam jak tego obciąć. Tutaj też coś trze. Na tych spawach przeciera. Tu znowu trze.
Ara, przedzwonię do Adriana, co i jak, bo nie mam szlifierki, żeby <laughs> tego znowu poobcinać. No i witam po krótkiej przerwie. Z Adrianem rozmawiałem. Może zostać. No i zobaczymy te talerze, bo wzięliśmy do góry z Adrianem, bo one chyba za nisko są i strasznie dużo na wał narzucały. Nagarniały, o. Zobaczymy teraz nawigację. Jadę na ten gorszy kawałek, gdzie się zapychały, będziecie widzieć. Na ten gorszy kawałek jadę. Tutaj, no widzicie, po tej talerzówce fajnie to wygląda, ale ona jednak ten piach taki zrobiła na tej górze i ten gruber ma ciężko przepchać to. Ja się już kurzy normalnie jak jadę. Pozbierałem kamienie, o Jezu, patrzcie jakie kamienie. <laughs> Jeden to chyba dobre 50 kilo miał. No i zobaczymy, nie no tutaj będzie normalny przejazd, ale ja robię po prawej stronie. Prosimy nie wykonywać operacji zbyt często, już myślałem. No halo! Nie gadaj, że nawigacja nie chce działać. A przez pilota? A gdzie jest pilot? Tu. A pilot w ogóle działa? Trzeba nową ścieżkę. O, tak? O. Już za długo postała i nie chciała. Ciekawe, czy teraz dobrze będzie mnie prowadziła. Ja nie wiem, pod tym słupem ktoś wysypywał te kamienie, czy co? Dobra, trzeba światło zapalić, bo nie widzę. No i dwójką jadę. A bez światła to ja będę widział? Lepiej będę widział, czy się zasypuje. Ale nie widzę znowu, kurde, nie widzę w ogóle, jak te talerze funkcjonują. O, widzicie, jakie muldy robiła? Bo skrobaków już nie było. Do nawigacji 8.2. O Jezu, jakie ślizgnięcie jest na kole. No i nawigacja już chyba nie jest prosto z tego co widzę. A, bo będzie, nie wiem. Dziwnie jest. I co? Jak na razie to ja nic nie widzę, co nie?
Chyba się nic nie zapycha. I tak zostawię. I zaraz będę zgłębiał. Bo już nie wiem, czy robię na te 25 cm, bo było ustawione na 25. Pod jęczmień. Ty, ale fajnie. Idealnie ścieżkę trafiłem. I to jeżdżone było na pierwszym biegu, a teraz na drugim jadę. Się nie zapycha. A na pierwszym się już nawet zapychało. W tym kurzu nie widzę. Ale jakaś tam mulda powstaje, widzę. Ale jak już dam na jedynkę, to fajnie opada wszystko. O, kamień. No Jezu, ja się dziwię, że te łapy są takie mocne. Ile takich kamieni już złapały. Jedna aż mi się raz zacięła. Została w górze. A jak młotkiem pierdykłem, to ciągnik z kurzu był cały w kurzu, później nie był w kurzu, jak pierdykło. Oby już szło, bo mi się już nie chce naprawdę, już tak dużo było robione, ale ładnie skrobię. Teraz jak podniosę, ciekawe czy ten wał się obraca cały czas. Wtedy od razu stał w miejscu, jak podnosiłem. I tu akurat duży kawałek, to poprzeczniak na 6 razy objadę, żeby wiedział, kiedy kończyć siewnikiem. O, i wał się cały czas obraca. Tak ładnie skrobie. O, nawet nie zostawia nic. Teraz tu jadę na ten większy piach. Przy tamtym słupie jest największy piasek. Ale ja nie widzę, gdzie ja skończyłem. Taka sucha gleba. Tu. No i dobra, załączę nawigację, już będę widział po tym czarnym pasku. Lekka góreczka, ciekawe czy na dwójce pójdzie. I teraz dodaję gaz. No to jest, to nie, to... Talerzówką można od razu, ale takim czymś, jak to ma takie zęby i jeszcze na taką uprawę głęboką, to nie ma co z prędkością wjeżdżać, bo co jest naprawdę szok. A mam ustawione na... nie na 30. Prawie półtora opuszczanie. A było ustawione na 4, 4,5, ale jak wtedy pizło w dół, a ja zapomniałem przestawić.
Dużo dla was nie ponagrywam, mam mało procent baterii. A nie wziąłem drugiej, a trzecia jest rozładowana. Tak tyle czasu robię w polu, że nawet filmów nie mam czasu montować sobie. Dronem polatać, nie no, może jutro drona wezmę. Zobaczymy, do której dzisiaj będę robił. Więc jakieś tam urywki będą z wieczornej pracy. Tylko chcę jeszcze zobaczyć, jak to będzie, czy to się będzie dalej zapychać. A skrobaki nam zrobiła firma, od której kupiliśmy obciążniki dwa. Zapytaliśmy się, czy zrobią takie coś, jasne. No i dobra. Super. Ładnie mruczy. Chciałbym mieć ten tłumik z nierdzewki, taki ładny, z przelotem. Tylko nie ma kto zrobić i nie wiem, do kogo się zgłosić, żeby taki fajny zrobił tłumik. A tu już są te piachy, o, zobaczcie, jak to się zapychało. Za tym słupem od razu. Taka szósta klasa. A się zapchało już. Ale opada, od razu opada, to jest to. A na jedynce już nawet nie opadało. I tu już muszę do końca jechać jedynką. Bo po drugiej stronie będę miał muldę i znowu mi powstanie. Tak mogę całe pole zrobić z tym. Więc na jedynce muszę objechać. A tu już widzę, że już jest równo. To już się wyrównało też tutaj. Nie, zapycha się dalej. No dobra. Widzimy się później. No i koniec na dzisiaj. 14 hektarów zrobiłem. Już jest prawie północ. I jutro działamy dalej. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć.